Hurtownie, zwroty i podatki w dropshippingu. Ja nazywam się Hubert i witam Cię w podcaście Biznes oczami 20-latka. Dzisiejszy temat rozwieje sporo wątpliwości, a także rozwiąże problemy osób, które mają pytania dotyczące hurtowni, zwrotów i podatków w dropshippingu. Skąd to wiem? Bo najczęściej zadawane pytania u mnie na DM dotyczą właśnie tych tematów. Zaczniemy od hurtowni. Powiem Tobie, jak nawiązuje się współpracę z hurtowniami, jak wygląda już później współpraca z hurtowniami, a także jak wygląda rozliczanie się z nią. Następnie powiem trochę o zwrotach, czyli jak ich unikać, jak możesz sprawić, aby te zwroty Ciebie nie dotykały, a następnie przejdziemy do kwestii podatków, czyli jaka jest stawka, jak się rozliczać w dropshippingu, czy musisz się rozliczać w dropshippingu, bo takie pytania również padają i podpowiem Tobie, jaka forma będzie dla Ciebie najbardziej korzystna. Nie przedłużając, wiesz już o tym, co będę mówić w tym podcaście i przechodzimy do hurtowni, czyli jak nawiązać współpracę właśnie z hurtownią. Przyjmiemy, że dopiero zaczynasz, a więc nie masz założonej działalności i pierwsze pytanie, jakie w głowie się pojawia u takiej osoby, która nie ma jeszcze założonej działalności, to czy jakaś hurtownia będzie w ogóle chciała ze mną współpracować? Jak najbardziej. Są takie hurtownie, które przyjmują współpracę z osobami bez działalności. Jest to nieco utrudnione, czyli trudniej taką hurtownię znaleźć, ale takie oczywiście są. Między innymi takie hurtownie możesz znaleźć w naszej liście hurtowni ecomrevolution. Podpowiem Ci, że możesz znaleźć również na własną rękę taką hurtownię, nawet w wyszukiwarce Google, wpisując hurtownia dropshipping plus nisza, ewentualnie produkt. No i przejść do nawiązywania z nią współpracy. Więc jak to zrobić, aby hurtownia chciała z Tobą współpracować? Po pierwsze, musisz zdać sobie sprawę z tego, że hurtowni również zależy na tym, aby mieć jak najwięcej kontrahentów, no bo dzięki temu zarabiają. Sprzedają swój towar z magazynu. Mając tego świadomość przy próbie nawiązywania współpracy z hurtownią, wskaż korzyści, jakie będzie mieć hurtownia z tej współpracy. Czyli możesz ją przekonać tym, że będziesz im przynosić sporo zamówień. Nawiązywanie współpracy sprowadza się jedynie do kontaktu na e-mail lub kontaktu telefonicznego. A jest to bardzo proste, możesz przygotować sobie taki gotowy szablon i rozsyłać taką wiadomość po wielu hurtowniach. Jeżeli uda Ci się już nawiązać współpracę z hurtownią, przejdziemy do kwestii procesu zamówień i trwania współpracy, czyli jak to wygląda w praktyce. Najczęściej hurtownia udostępnia swój sklep internetowy z cenami dla kontrahentów, czyli otrzymujesz takie swoje konto na ich stronie z niższymi cenami, na których możesz zamawiać produkty bezpośrednio do klientów.
Drugim, bardziej takim może wygodniejszym sposobem, który również jest bardzo często spotykany, jest udostępnienie pliku hurtowni z asortymentem, czyli przykładowo taki plik o rozszerzeniu CSV lub XML. I dzięki takiemu plikowi możesz zaimportować nawet tysiące produktów jednym kliknięciem na swój własny sklep albo nawet na Allegro. Jeżeli chcesz mieć wszystkie poprzednie elementy na gotowo, czyli nie musisz szukać hurtowni, pozyskiwać jej, szukać, próbować i tak dalej, importować, możesz założyć u nas sklep na ecomrevolution i otrzymasz na gotowo sklep ze sprawdzoną listą hurtowni, którą zintegrujemy z Twoim sklepem. Już w przeciągu 2 tygodni od wystartowania naszego panelu ponad 1000 osób założyło u nas sklep. Dostaliśmy naprawdę świetny feedback, dodawałem na swoje story na Instagramie sposoby milionera, wyniki osób, które już założyły u nas sklep i już osiągnęły w ciągu tych 2 tygodni wyniki. Ok, w jaki sposób wygląda rozliczanie się z hurtownią? To jest bardzo często zadawane pytanie, jak to wygląda już w praktyce. Wygląda to w taki sposób, że jeśli klient złoży zamówienie u Ciebie na sklepie, to informacja albo leci automatycznie do hurtowni, w przypadku naszego panelu tak to działa, albo ręcznie informujesz hurtownię o zamówieniu. No w przypadku większej ilości zamówień jest to trochę uciążliwe. Jeżeli poinformujesz hurtownię o tym zamówieniu, to ona wysyła produkt do klienta. I teraz kwestia rozliczania. Musisz się skupić, bo będzie to trochę takie skomplikowane, ale postaram Ci się to wytłumaczyć w bardzo prosty sposób. Bo jeżeli klient złożył u Ciebie zamówienie za przykładowe 100 zł, daje Ci, uwaga, przychód w tej samej wysokości, czyli 100 zł przychodu. A więc wystawiasz mu fakturę o wysokości 100 zł. Nie mając działalności, możesz mu wystawić fakturę imienną. W tym przypadku hurtownia wystawia Tobie fakturę za cenę kupna produktu, czyli tutaj przykładowe 50 zł. I to jest, uwaga, faktura Twojego kosztu. A więc klient, zamawiając produkt za stówkę u Ciebie, otrzymuje fakturę, a hurtownia wysyła Tobie fakturę zakupu produktu za mniejszą cenę. Możesz to zautomatyzować na naszym panelu sklepu, aby faktury automatycznie trafiały do klientów oraz do hurtowni. Później możesz wygenerować takie zestawienie miesięczne, wysyłasz to do księgowości i ona to wszystko za Ciebie rozlicza. Mówię to w przypadku działalności, bo jeżeli nie masz jej założonej, czyli korzystasz z działalności nierejestrowanej, rozliczasz się rocznie w PIT 36.
I to na tyle. Jeżeli chodzi o kwestię hurtowni i rozliczania się z nią, możemy zamknąć ten temat. Jeżeli masz jakiekolwiek dodatkowe pytanie, możesz je zadać albo na YouTubie, pod tym odcinkiem, a jeżeli słuchasz na Spotify'u, możesz wejść na stronę ecomrevolution.pl i skorzystać z naszego czatu w prawym dolnym rogu. Nierzadko odpisujemy nawet po godzinach pracy. Przechodzimy teraz do tematu zwrotów, czyli do takiego tematu dosyć powszechnego u osób, które najczęściej nie miały do czynienia z dropshippingiem. Bo mówią przykładowo, że dropshipping się nie opłaca, bo są zwroty. Dla mnie to jest już śmieszne, ale jak tobie już wszystko wyjaśnię, to bardzo możliwe, że dla ciebie również to będzie trochę takie zabawne. No okej, więc teraz dam ci dwa rozwiązania tego rzekomo problemu w dropshippingu. A mianowicie, po pierwsze, sprzedawanie produktów, które się rzadko zwracają, czyli wystarczy, że nie będziesz sprzedawać produktów z kategorii odzież i obuwie, bo te produkty są najczęściej zwracane w internecie. No i dodatkowo dodałbym jeszcze chińską elektronikę, to tego nie warto sprzedawać w dropshippingu, no bo narażasz się wtedy na zwroty. I jeżeli sprzedajesz produkty, które się rzadko zwracają, całkowicie omijasz ten problem, nie dotyczą ciebie zwroty. I teraz drugie rozwiązanie, czyli ugadanie się z hurtownią, aby to ona odbierała zwroty od klientów. No i tak naprawdę mógłbym już zamknąć temat zwrotów, bo podałem Ci dwa najważniejsze, banalne rozwiązania, proste, bardzo skuteczne. Ale również powiem Ci już, co w sytuacji, jeżeli nie udało Ci się ugadać z hurtownią, a klient chce dokonać zwrotu. Czyli już mamy ten fakt dokonany, ktoś chce zwrócić produkt i ma do tego prawo w ciągu 14 dni. Wtedy najlepiej przyjąć produkt do siebie, czyli po prostu zwrócić tej osobie pieniądze i odebrać produkt od klienta. On musi go wysłać najczęściej na swój koszt, a więc nie płacisz za tą przesyłkę. To wszystko ustalasz w warunkach zwrotów. Po odebraniu paczki, czyli zwróceniu pieniędzy i odebraniu produktu, możesz w dalszym ciągu ten produkt sprzedać, jeżeli oczywiście nie jest to on uszkodzony. Jeżeli sprzedajesz produkty, które się rzadko zwracają, czyli takie, które właśnie nie pochodzą z tych kategorii wymienionych, czyli odzież i obuwie, ani chińska elektronika, dodałbym jeszcze szkło, to nie musisz się martwić o zwroty, a nawet jeżeli się zdarzy taki pojedynczy przypadek, to tak czy tak na tym dużo nie stracisz. Ok, teraz przejdziemy do kwestii podatków w dropshippingu. Od razu dopowiem, najlepiej skonsultować się zawsze z doradcą podatkowym, który dobierze dla Ciebie najkorzystniejszą formę opodatkowania względem Twojego konkretnego przypadku. Najczęściej to jest tak, że jak założysz działalność i masz już tą swoją księgową, która zna się na rzeczy, to na bieżąco będzie Ci informować, jaka forma opodatkowania teraz jest dla Ciebie najlepsza, a także stawka i w jaki sposób masz się rozliczać. A wiele osób jeszcze zanim w ogóle sprzeda jakikolwiek produkt, zastanawia się właśnie nad rozliczaniem i tak dalej.
I tutaj nie należy się niczego bać, bo tak jak wspomniałem przed chwilą, księgowość wszystko za ciebie rozliczy, a ty masz za zadanie sprzedawać. Czyli robić to, aby twoje przychody były jak największe, a to księgowości delegujesz to zadanie, jeżeli chodzi o rozliczanie, bo po to jest księgowa, po to powstał ten zawód. Najkorzystniej na pewno będzie, jeżeli nie będziesz VAT-owcem na początku i będziesz się rozliczać w formie ryczałtu, bo wtedy stawka opodatkowania może wynosić nawet 3 czy 8,5%. Ale wadą ryczałtu z pewnością jest brak możliwości rozliczania kosztów uzyskania przychodu. Jeżeli na początku nie generujesz wysokich kosztów, masz wysoką marżę produktów, będzie to dla Ciebie dobry wybór. Warto pamiętać jednak o tym, że jako przedsiębiorca masz możliwość zmienić do ustalonych terminów swoją formę opodatkowania. I tak jak wspominałem wcześniej, najlepiej będzie podczas zakładania działalności, a także w trakcie prowadzenia być w stałym kontakcie ze swoją księgowością. Mam nadzieję, że rozwiałem jakikolwiek Twój problem albo dowiedziałeś lub dowiedziałaś się w tym krótkim, konkretnym podcaście czegoś nowego. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij go udostępnić, więcej osób będzie mogło skorzystać z tej wiedzy. Dziękuję Tobie za uwagę i życzę samych sukcesów. Cześć!